Uwielbiam być na plaży. Jej! Latająca ryba! Hmm, ciekawe. Co jest tam pod wodą? Doskonały pomysł, Taps. Zanurkujemy w wodzie i się dowiemy. Potrzebne mi będą kacze nogi i śruba.
Kacze nogi i śruba gotowe.
Aktywuj stację Blippiego. Auto Blippiego jest gotowe na przygodę. Jej! To jest zupełnie inny świat. Czy to taki podwodny las?
No właśnie, to jest las. Witajcie w mojej dzielnicy. Nazywam się Jurek. Jurek Meduza.
Hej, to ja, Blippi, a to jest Taps. Przybyliśmy sprawdzić, co jest pod wodą.
O świetnie, tu jest ciekawie. Ocean jest pełen niespodzianek. Pokażę wam. Wybierałem się do moich przyjaciół, to przy okazji wszystko wam pokażę.
Doskonale! Dzięki, Jurku.
Pierwszy przystanek – las wodorostów. Te wodorosty mogą dorosnąć nawet do czterdziestu pięciu metrów.
Jej, to bardzo wysoko.
O tak. Czasem jednak tutejsze prądy wodne rozrzucają wodorosty po okolicy.
Wodorosty, na pomoc!
O nie, to się tu nie zdarza.
Doskonały pomysł, Taps. Użyjmy turbodopalaczy.
O, wspaniale, dobrze, że wypłynęliście. Ruszajmy dalej.
Jej, ta ryba jest niebieska i ma bardzo długi nos.
To merlin błękitny. Używa nosa, by znaleźć i upolować jedzenie. Jest też bardzo szybka.
Jej!
Jej!
Jej, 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 jej!
O nie, to się tu nie zdarza.
Tak, Taps, bardzo tu ciemno. Gdzie jesteśmy? Jurku? Jurku?
Jurku? Blippi, czy ty tam jesteś? O nie! Chwileczkę! Mm.
Juhu!
Wystraszyłem wielkiego wieloryba, a on wydmuchał was przez swoje nozdrze? To się tu nie zdarza.
Dziękuję, Jurku, że nas uratowałeś. O, ty się świecisz.
Mówiłem ci, że ocean jest pełen niespodzianek, pamiętasz?
O, popatrz, to twoi przyjaciele.
Cześć, kochani! Znaleźliście mnie?
A ja poznałem odpowiedź na swoje pytanie. Co się dzieje w oceanie? Są lasy wodorostów, błękitne merliny, wieloryby i świecące meduzy. Prześlij odpowiedź, Taps.
A to dopiero rozdział pierwszy. W rozdziale drugim jest ośmiornica, rekin i żółw morski i tuńczyk.
Pa, Jurku!
O, i jeszcze jest wydra, konik morski, homar i płaszczka.
A? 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 Ciu! Dziękuję. A? A, ciu! O, coś mnie kręci w nosie. Hmm, ciekawe, dlaczego ludzie kichają? Tak, trzeba znaleźć najbliższy nos i zobaczyć, co się w nim dzieje. Potrzebny mi będzie silnik rakietowy, ramię chwytaka i nogi pająka.
Silnik rakietowy, ramię chwytaka i nogi pająka gotowe.
Aktywuj stację Blippiego! Kurczymy się! Auto Blippiego jest gotowe na przygodę. Juhu! Wlatujemy do nosa! Wygląda jak jaskinia. Halo!
Cześć!
Hej, to ja, Blippi. A ty kim jesteś?
Jestem Petunia i jestem cząstką pyłku. Może i jestem mała, ale mogę robić wielkie rzeczy. <laughs>
Powodujesz kichanie?
No właśnie! Kiedy jestem w pobliżu ludzi, dokuczam im. Najbardziej lubię dokuczać ich nosom. Chodźcie, potańczcie ze mną! Spokojnie, to tylko nos, nie ugryzie was. I to jest świetna zabawa! <laughs>
I to spowoduje, że człowiek kichnie?
To tylko początek! Uwaga, bo się zaczyna! Uwaga!
Nie było tak źle. O! To wygląda jak jakaś dzika dżungla.
To są specjalne włoski. Mają za zadanie zatrzymać pyłki takie jak ja, a także kurz i inne zanieczyszczenia. Ale to się im nie uda. Oho, och, to cudownie tak sobie dokuczać!
Czy to spowoduje kichnięcie?
No, mam nadzieję! Uuu, wysłali do nas chusteczkę! W nogi! Świetnie! Nos jest już bardzo podrażniony! <laughs> Nie przestawajmy!
Czy będzie kichnięcie?
No jasne! Na, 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 na!
O nie! Lecimy!
Udało się!
Tak! I poznałem odpowiedź na moje pytanie. Dlaczego ludzie kichają? Kicha się wtedy, gdy małe cząsteczki jak pyłki dostaną się do nosa i go podrażnią. Prześlij odpowiedź, Dibo.
To pa! Do zobaczenia, Blippi!
Pa, pa, Petunio! Jej! Ten ptaszek ma bardzo dużo patyczków. Tak, Dibo, pewnie będzie z nich robić gniazdo. Hmm, ciekawe, jak ptaki robią swoje gniazda? Doskonały pomysł. Pojedźmy za tym ptaszkiem. Może nam to wyjaśni. Potrzebne mi będą skrzydła i chwytak.
Skrzydła i chwytak gotowe.
Aktywuj stację Blippiego.
Kurczymy się! No, auto Blippiego jest gotowe na przygodę! Hej, to ja, Blippi, a to jest Dibo. O nie! Co się stało z twoim gniazdem?
Hej, Blippi i Dibo! Jestem Julka. Moje gniazdo zepsuła wczorajsza burza. O, nie martwcie się, jajeczka. Mama niedługo naprawi nasze gniazdo.
Chcielibyśmy zobaczyć, jak budujesz gniazdo.
Cóż, przyda się pomoc przy dzieciach w czasie budowy.
Dibo chętnie ich popilnuje. <laughs>
O, dziękuję, Dibo. A ty, Blippi, polecisz ze mną po materiały. Trawę, błoto i patyczki. Jacek ich pilnuje. Trzeba go czymś zająć. A, niemiły gość.
To lećmy! Jedz, ptaszku. <laughs> Julko, jak tam zaopatrzenie?
Trawa załatwiona. Teraz pora na błoto. Błoto dostarczone do gniazda. Teraz pozbieramy trochę patyczków z końca tej gałęzi.
To znowu on?
O! O, dziękuję, Dibo. <laughs> To do roboty! Najpierw robię kółeczko z trawy i patyków, a potem dodaję kolejne kółka jedno na drugim.
O, a to wszystko robisz dziobem.
Błoto jest jak klej, łączy wszystko ze sobą.
Julko, twoje gniazdo jest przepiękne. A ja poznałem odpowiedź na moje pytanie. Jak ptaki budują gniazda? Ptaki takie jak Julka układają gniazda z trawy i patyczków, a potem sklejają to wszystko błotem. Prześlij odpowiedź, Dibo!
Pa, Blippi i Dibo! Dziękuję wam za pomoc!
Pa, pa, Julko! Pa, jajeczka! O, spójrz, jak ta mała wiewiórka kopie dołek! Widziałeś, że zakopała w nim żołędzia? Masz rację, Dibo. Musimy poznać odpowiedź. Dlaczego wiewiórki zakopują swoje jedzenie? Potrzebne mi będzie ramię koparki i skrzydła.
Ramię koparki i skrzydła gotowe.
Aktywuj stację Blippiego. Kurczymy się! Auto Blippiego jest gotowe na przygodę!
Spójrz, Dibo! To jest żołądź! Rodzaj orzecha, a wiewiórki je uwielbiają. Hej, wiewiórko, wiewióreczko, mamy coś dla ciebie!
Orzeszek! Orzeszek! Potrzebuję dużo orzeszków! Nigdy nie dość mi orzeszków!
Hej, to ja, Blippi, a to mój przyjaciel Dibo. Mamy dla ciebie orzeszka.
Orzech! O, dziękuję za żołędzia Blippi. Mam na imię Iskra! I jestem znawczynią orzechów.
To koniecznie musisz nam powiedzieć, dlaczego wiewiórki zakopują orzeszki.
Co? A ty nie zakopujesz swoich orzechów? Och, chodź ze mną! Nie mam czasu do stracenia. Potrzebuję orzechów, orzechów, orzechów! I jeszcze więcej orzechów! O, to jest ogród! Moje ulubione miejsce do zbierania i zakopywania rzeczy. Wiesz, mogę zakopać dwadzieścia pięć rzeczy na godzinę.
To dużo kopania! Jak zapamiętujesz, gdzie je schowałaś?
Zapisuję wszystko tutaj, w kudłatej głowie. Moja pamięć jest niesamowita. Myślisz, że zapamiętasz tak jak ja? <laughs> Chcesz spróbować?
Jasne, że tak!
<laughs> Dobrze, teraz patrz. No dobrze, czy zapamiętaliście, gdzie właśnie zakopałam wszystkie moje żołędzie?
Oczywiście, że tak! Bułka z masłem!
To nie żołądź.
To trudniejsze niż myślałem.
Pyszny orzech włoski.
A żołędzi nie możemy znaleźć.
Zgadza się, ponieważ bardzo dbam o to, aby ukryć moje orzechy, bym tylko ja mogła je znaleźć. W ten sposób dbam o ich bezpieczeństwo, wykopuję je zimą, kiedy jestem głodna, a jedzenie trudno zdobyć.
Ale fajnie! I poznałem odpowiedź na moje pytanie. Dlaczego wiewiórki zakopują orzechy? Wiewiórki zakopują orzechy i inne rzeczy, aby móc je później zjeść i mieć wystarczająco dużo jedzenia na zimę. Prześlij odpowiedź, Dibo. Pa, Iskro!
Pa, pa!
Zakopuj orzeszki! Jej! Spójrz na ten ogromny wieżowiec z dźwigiem obok. Tak, Dibo, myślę, że on pomaga budować ten budynek. Hmm, ciekawe, w jaki sposób dźwig pomaga budować budynek? Świetny pomysł! Pójdziemy porozmawiać z dźwigiem. Potrzebuję chwytaka i przedłużonych nóg.
Chwytak i przedłużone nogi gotowe.
Aktywuj stację Blippiego. Auto Blippiego jest gotowe na przygodę. Przedłużane nogi w górę!
<laughs>
Hej, e, jesteście tu, żeby mi pomóc?
Cześć, to ja, Blippi, a to jest Dibo. Pewnie, pomogę. Jak masz na imię?
Dzidek, Dzidek Dźwig. To moja pierwsza duża budowa i trochę się denerwuję.
Rozumiem. Gdy robię coś po raz pierwszy, też się czasem denerwuję. Pomożemy ci, jak tylko się da.
Obracam kolumnę, czyli moje wysokie ciało, a następnie opuszczam wysięgnik. Wysięgnik to moje długie ramię. Teraz mogę użyć haka, aby podnieść te naprawdę ciężkie cegły. Jej, nie mogę powstrzymać tego bujania!
Mam cię!
Ach, dziękuję, Blippi. Ciągle się uczę, ale w końcu to opanuję. Teraz możecie mi pomóc z dachem. To ten duży szklany kwadrat tam na dole. Szkło jest bardzo kruche.
Dasz radę!
Podniosłem go! Naprawdę mi się udało!
Dalej, dobrze ci idzie, dzidku.
O, o, o rany! Uwaga tam na dole!
Mam go! A teraz dokończmy pracę.
<laughs> Tak!
Pomaganie dzidkowi to świetna zabawa.
<laughs> Hej, udało się!
A ja poznałem odpowiedź na moje pytanie. Jak dźwig pomaga budować budynki? Dźwigi podnoszą ciężkie materiały i dzięki nim można budować wysokie budowle. Prześlij odpowiedź, Dibo. Tak!
Dziękuję ci za pomoc, Blippi. Pa!
Pa, dzidku! Wiedziałem, że jesteś wspaniałym dźwigiem. Jej! Jej! O, Taps! Ten dmuchaniec jest niesamowity. Hmm, ciekawe, jakby się skakało na księżycu. Doskonały pomysł, Taps. Możemy polecieć na księżyc i się dowiedzieć. Będę potrzebował napędu rakietowego, ramienia koparki i żabich nóg.
Napęd, ramię koparki, żabie nogi gotowe.
Dobrze, no to lecimy. Auto Blippiego jest gotowe na nową przygodę. A tam jest księżyc! Uhu, tak!
Dobrze, pora na lądowanie.
Hej, to łaskocze! <laughs> Nazywam się Kamień Ryś z Księżyca, bo jestem kamieniem.
Kim jesteś? Hej, Rysiu, to ja, Blippi, a to Taps. Jesteśmy tutaj, aby dowiedzieć się, jak to jest skakać na Księżycu.
Hmm, sam nigdy tego nie próbowałem, jestem kamieniem, ale najpierw spróbuję wstać.
No dobrze, to poskaczmy!
Cza, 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 cza. Jestem lekki jak piórko. Nie wiedziałem, że skakanie to taka świetna zabawa.
Huhu! To niesamowite, że tak długo po skoku się unosimy. Dlaczego tak wolno opadamy na podłoże?
Z powodu grawitacji. To niewidzialna siła, która utrzymuje twoje księżycowe buty na ziemi. Ona ściąga rzeczy w dół. Ale, ale, ale wokół księżyca jest o wiele mniej grawitacji niż na Ziemi, ponieważ księżyc jest znacznie mniejszy.
To dlatego tak długo się unosimy. Mam odpowiedź na moje pytanie. Jak to by było skakać na Księżycu? To świetna zabawa, a skoki są naprawdę wysokie. Ponieważ na Księżycu jest mniejsza grawitacja niż na Ziemi. Prześlij odpowiedź, Taps. Czujemy się, jakbyśmy latali, ale grawitacja powoli ściąga nas z powrotem w dół.
Cza, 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 cza. Dziękuję za najlepszą zabawę, jaką ryś z księżyca kiedykolwiek miał.
<laughs> Pa, Rysiu!
Nie przestawaj skakać!
<laughs> Jej! O, to jest śmieciarka. Dobrze ją widzę i <laughs> też czuję. Jej, Taps, nawet ty to czujesz, a jesteś robotem. Zaraz, skąd dochodzi to bzyczenie? O, muchy! Hej, te wszystkie muchy wlatują do środka śmieciarki. Hmm, ciekawe, dlaczego muchy lubią śmieci? Doskonały pomysł. Wejdziemy do środka śmieciarki i się tego dowiemy. Potrzebne mi będą skrzydła.
Skrzydła gotowe.
Aktywuj stację Blippiego! Auto Blippiego jest gotowe na przygodę. Dowiedzmy się, czemu muchy uwielbiają śmieci. Zmniejszanie!
Wstrzymaj oddech, Taps, wlatujemy! Jestem w środku śmieciarki.
Witam! Jestem Mucha Horacy! Chyba jesteście tu pierwszy raz, hm?
Cześć, Horacy, jestem Blippi. To moja pierwsza wizyta w śmieciarce. <laughs> Troszkę tu śmierdzi, ha?
Nie dla mnie! Ja uwielbiam smród. Chodźcie za mną, oprowadzę was! To miejsce to mój plac zabaw! Siupidu! O rany, przepraszam za to!
Ej, Horacy, dlaczego muchy lubią śmieci?
Bo są przepyszne i sprawiają, że latam! Mamy tu śmierdzącą fasolę, cuchnący ser, spleśniałą pizzę, a nawet tajemniczą kupę czegoś! Przepraszam, to przez fasolkę.
Mogę cię podrzucić do najbliższego parku albo restauracji dla much. Horacy? Gdzie jesteś?
Wszystko trafia na śmietnik! O, czy to ciasto? O nie, to nie było ciasto! Nadal dobre, mucha już leci, by jeść wszystkie śmieci!
Horacy ma więcej energii. Aha, myślę, że mam odpowiedź na pytanie, dlaczego muchy lubią śmieci. To dlatego, że kochają ten zapach i znajdują tam jedzenie. To takie śmieszne. <laughs> Prześlij odpowiedź, Taps.
Tak, Sir Blippi, dla mnie śmieciarka to rapapara, całodobowy szwedzki bufet!
Woohoo! Świetnie, Horacy! Dziękuję!
Trzymaj się, Blippi!
Mmm, nie ma nic lepszego niż soczysty owoc. Masz rację, Dibo. Warzywa też są pyszne. Hmm, ciekawe, jaka jest różnica między warzywami a owocami. Doskonały pomysł. Udamy się do tego ogrodu, żeby się dowiedzieć. Potrzebne mi będą skrzydła i chwytak.
Skrzydła i chwytak gotowe.
Truskaweczki do miseczki! Aktywuj stację Blippiego. Zmniejszamy się! Auto Blippiego jest gotowe na przygodę! No dobrze. Jesteśmy w ogrodzie działkowym, gdzie hoduje się różne owoce i warzywa. Patrz, ktoś tam stoi.
Uwaga, kochani! Pojawił się kolejny zawodnik w naszym świeżym, chrupiącym i zdrowym teleturnieju.
Owoc czy warzywo?
Przedstawcie się!
Hej, to ja, Blippi, a to jest Dibo.
Dobrze, Blippi i Dibo, szybkie przypomnienie, zanim zaczniemy. Wszystkie owoce mają pestkę lub nasiona i pochodzą z roślin kwitnących.
Owoce mają pestki lub nasiona i zawsze jest kwiat, jasne!
Ale warzywa to co innego. Zwykle to korzenie lub liście.
Już wszystko wiem.
Doskonale. Zagrajmy! Powiedz, Blippi, czy ta oto marchew to owoc, czy...
O, marchew jest warzywem, bo jest korzeniem i ma liście.
Tak, brawo! Ale czy rozpoznasz dwa pozostałe? Proszę, powiedz mi, czy ten pomidor jest owocem, czy warzywem?
Hmm, to jest trudne. Dobrze, pomidor rośnie na roślinie, ale ma pestki. Czy to też warzywo?
O, przykro mi, pomidor jest owocem! A teraz ostatnie pytanie. Blippi, bardzo proszę odpowiedz, czy ta truskawka jest owocem, czy warzywem?
Truskawka jest... E, owocem?
Tak, truskawka jest owocem. Masz dwie poprawne odpowiedzi, co oznacza, że ta nagroda jest twoja!
Jej! Dziękuję, panie Zdrówko! I mam także odpowiedź na moje pytanie. Jaka jest różnica między warzywami i owocami? Warzywa to korzeń i liście, a owoce wyrastają z kwiatu i mają pestki lub nasiona. Prześlij odpowiedź, Dibo. Pa, pa, panie Zdrówko!
Wielkie gratulacje, Blippi! To nasza gra! Jestem Ogórek Zdrówko i przypominam, że jestem owocem. W kolejnym odcinku Madame Mango oglądajcie Owoc czy warzywo!
Mmm, mniam! Te kanapki z indykiem na pewno są bardzo smaczne! O, co za bałagan! Hej, spójrz, ta mucha chodzi po suficie. Hmm, ciekawe, w jaki sposób muchy chodzą po suficie? Potrzebne mi skrzydła i nogi pająka.
Skrzydła i nogi pająka gotowe.
Aktywuj stację Blippiego. Kurczymy się! Auto Blippiego jest gotowe na przygodę. Ej, Dibo, ja chyba znam tę muchę. To Horacy.
Cześć, Blippi! Co u ciebie słychać?
Jak się dostałeś na sufit?
O, to łatwe! Patrz na to! <laughs> Tada!
Ho, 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 jej!
No właśnie! Sufit to mój prywatny parkiet do tańca! Typ, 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 typ. Teraz ty spróbuj.
Bardzo proszę! O! Dlaczego auto Blippiego nie trzyma się sufitu? Jak ty to robisz?
Każdy to wie! Przyklejam się!
Przyklejasz?
Mhm, bo wiesz, moje stopy robią super lepki klej, który pomaga mi przykleić się do sufitu. Proszę, spróbuj sam.
Bardzo chętnie. No to spróbujmy. Jej! Teraz ja kleję się do sufitu.
Spójrz na ten bałagan! O!
O! Przez ten klej nie mogę się ruszać!
To dlatego, że nie stąpasz po suficie jak mucha.
Stąpam jak mucha?
Zgadza się, klej muchy jest tak mocny, że musimy odklejać się od sufitu, aby chodzić. O, tak! Ba, ba, da, ba, ba.
O tak?
Dokładnie tak. No to zaczynamy! Ruszaj nóżką tak, ruszaj nóżką tak, odklej stopy swe, gdy poruszasz się!
Udało się! A ja mam odpowiedź na moje pytanie. W jaki sposób muchy chodzą po suficie? Nogi much mają specjalny klej, który trzyma je na suficie. Prześlij odpowiedź, Dibo.
A ja idę przekąsić jakąś małą kolacyjkę. Do zobaczenia, Blippi!
Pa, pa! Jej! To bardzo wysoka góra! Na pewno gdzieś są dużo wyższe góry, Taps. Hmm, ciekawe, która góra jest najwyższa na świecie? Doskonały pomysł, Taps. Wybierzemy się w Himalaje i się dowiemy. Potrzebne mi skrzydła i ramię koparki.
Skrzydła, ramię, koparki gotowe.
Aktywuj stację Blippiego! Auto Blippiego jest gotowe na przygodę. Lećmy odnaleźć najwyższą górę na świecie.
Juhu!
Hej, to ja, Blippi! A to jest Taps. Szukamy najwyższej góry na świecie.
Właśnie się po niej wspinam! Cześć! Jestem Becia Yeti! Yeti! Wybieram się na sam szczyt! Tam jest najlepszy śnieg! Mm, fuj! Nie ma nic gorszego niż stary śnieg!
Czy mogę się przyłączyć? Chciałbym zobaczyć, jak to jest być na szczycie najwyższej góry.
Oczywiście, ale nie zdziw się! Ta góra jest bardzo wysoka!
O, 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 lód!
Ech, jesteśmy wysoko, a tu jest dużo, dużo zimniej. Dziękuję, Tops. Uwielbiam ciepłe kakao.
Lawina!
Mam cię! Mało brakowało. Hej, jesteśmy na szczycie. Tak, udało się. O, bardzo tu wieje.
Blippi, już cię mam!
A jak nazywa się ta góra?
To Czomolungma! Ale nazywacie ją Mount Everest.
Masz rację, Taps. Mam już odpowiedź na moje pytanie. Która góra jest najwyższa na świecie? To Mount Everest. Szczyt leży osiem tysięcy osiemset czterdzieści dziewięć metrów nad poziomem morza. Prześlij odpowiedź, Taps.
A śnieg tutaj jest przepyszny! <laughs> Śnieżne beki! <laughs>
Smacznego śniegu! Pa, Beciu Yeti!
Pa, Blippi!